Za te pieniądze mógłbym kupić sześćdziesiąt osiem hot dogów. Ale to nie są moje pieniądze, załóżmy, że są wasze. Odłożyliście je i chcecie kupić kask. Ale bądźmy szczerzy, pięćset pięćdziesiąt złotych? Za to chyba nie da się kupić sensownego kasku. A co jeśli wam powiem, że jest inaczej? Kiedyś kaski za pięćset złotych były popularnym tematem. Taki kask na start, żeby w głowę nie wiało i mandatu nie dostać. Niektórzy mówili, że takie kaski kupuje się tylko po to, żeby dowiedzieć się, czego tak naprawdę od kasku potrzebujemy, zanim kupimy ten prawdziwy, porządny. Na rynku był spory wybór, choć bardzo różnej jakości. Jedyne, co mogło przyciągać nasz wzrok, to malowanie, bo skorupa była przeważnie z tego samego materiału, z plastiku.
Tu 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 record.
Jednym z producentów, który wybił się na tle pozostałych, był H J C, który poniżej polikarbonu nie schodzi. A jak testy pokazują, polikarbon zawsze jest lepszy niż termoplast. Dlaczego? Głównie dlatego, że lepiej znosi tarcie po asfalcie, jak i siłę uderzenia. A przy tym jest lżejszy. Polikarbon to najczęściej spotykany materiał również w kaskach za tysiąc, a czasem i tysiąc czterysta złotych. Więc jest to najmocniejszy punkt H J C w półce cenowej pięćset plus. I nie, nie chodzi tu o pięćset plus na dziecko. Więc mamy tutaj bardzo mocną skorupę jak na poziom cenowy, w którym jest ten kask. Czego jeszcze możemy się spodziewać? Tutaj musimy liczyć się z pewnymi kompromisami. Skoro dostajemy dużo mocniejszą skorupę w tej samej cenie co termoplast, to nie ma już przestrzeni na przykład na blendę. Tą znajdziemy dopiero w wyższych modelach H J C. Za to bez problemu i w rozsądnym budżecie możemy dokupić sobie ciemną szybę, a także pinlock, ponieważ wizjer jest do tego przystosowany. Ciekawostka jest też taka, że wizjer w porównaniu do starych modeli H J C został powiększony o dziesięć milimetrów. Dużo? Mało? Zależy, kogo spytacie. Dla mnie niby niewiele, a dla młodego cały świat. Fakt jest jeden, im większe pole widzenia, tym bardziej wzrasta nasze bezpieczeństwo. Elementem, przy którym H J C odrobiło lekcję, to wentylacja. Nie będę Wam opowiadał, że wpuszcza ona do środka prawdziwe tornado, bo takie rzeczy dzieją się tylko w topowych sportowych kaskach kosztujących powyżej trzy i pół tysiąca złotych. To, co dzieje się tutaj, to fakt, że w ogóle coś się dzieje. Bardzo często w tej półce cenowej jedyne, na co można liczyć, to podmuch porównywalny z nieszczelnym oknem w mieszkaniu. Niby coś świszczy, niby coś tam leci, ale cyrkulacji powietrza w ten sposób nie doznamy. Za to górne wloty wentylacyjne chodzą przyjemnie i przede wszystkim łatwo się je obsługuje w rękawicach motocyklowych podczas jazdy. Niby coś oczywistego, ale nawet poprzednia generacja H J C miała to gorzej zrobione.
Środek to standardowa wyściółka, bez żadnych szaleństw. Nie ma tutaj kaszmiru, egipskiej bawełny czy ultranowoczesnych tkanin. Jest po prostu przyzwoicie. Środek jest antybakteryjny, w pełni wyjmowany i nadający się do prania. Zapięcie to standardowy mikrolok z regulacją, ale wyściółka ma jeszcze dwa atuty. Po pierwsze, mamy tutaj wyjmowane wkładki policzkowe, więc możemy dopasować je lepiej do kształtu swojej twarzy. Po drugie, H J C słynie z trwałych wyściółek, więc nie musimy się martwić, że nim minie pół sezonu, nasz kask zmieni swój rozmiar na większy. Na koniec jeszcze jeden wytrych. C dziesięć zastępuje starego C S piętnaście, którego testowałem jakieś sześć lat temu. I tak jak Wam mówiłem, rozwój tego modelu pod względem wentylacji, wyściółki czy wizjera jest mocno zauważalny. Nie jest to szok, ale zdecydowany krok w stronę wydajności i komfortu. C dziesięć zastępuje jeszcze jeden model kasku, czyli C L Y. Taki z bardzo małymi rozmiarami. Więc niezależnie czy szukacie kasku dla swojego dziecka, żeby mogło już upalać pita pod domem, kiedy jego koledzy dopiero bawią się w piaskownicy, czy też sami macie łeb jak sklep i ciężko Wam znaleźć odpowiednio duży rozmiar.
Nope.
Mając pięć i pół stówy jesteście w stanie kupić kask motocyklowy. Musicie wybrać pomiędzy takim, który ma blendę i krzykliwe spoilery, albo takim z bezpieczną skorupą. Za resztę kasy spokojnie dojedziecie na stację benzynową, kupicie największego hot doga albo na przykład zalejecie cztery litry do waszej maszyny.
Trzy, dwa, jeden, idzie! Idzie! Woo!